Dziękuję bardzo. Ja proponuję, panie radny, abyśmy wszyscy dzisiaj zagłosowali za tą uchwałą. Jeżeli zależy nam bardzo na budowie tej szkoły. Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana burmistrza Lucjana Rowińskiego.
Szanowny Panie Radny, bardzo dziękuję. Jest to bardzo cenna uwaga, dlatego chciałbym zadeklarować, że do 27 sierpnia na pewno przetarg zostanie ogłoszony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana radnego Bartłomieja Krzycha.
Ja tak chciałem tylko wyjaśnić, że oczywiście też jestem za tym, że uważam, że ta szkoła powinna powstać w okolicach Sułkowa Zabawy. Natomiast ja mam po prostu takie obawy, bo my wszyscy byśmy chcieli oczywiście, żeby ta szkoła powstała jak najszybciej, żeby wykorzystać tą dotację, pieniądze i tak jesteśmy trochę spóźnieni. Natomiast wiem, jak to czasami bywa, że może się stać tak, że zrobimy projekt i nagle się okaże, że tutaj trzeba dodatkowe miliony włożyć w fundamenty i mamy dotację tam, nie wiem, 30 milionów, nagle się okaże, że trzeba będzie dać 40 milionów. Tego się tylko obawiam, bo no, ta działka jednak tak, jeżeli się tam popatrzy, no to budzi pewne wątpliwości i zastrzeżenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz Lucjan Rowiński, bardzo proszę.
Szanowny Panie Radny, pragnę zapewnić, że przyglądaliśmy się tej działce. Odwołam się do tego, co powiedziałem przed chwileczką. Jest bardzo duży problem, żeby w ogóle w Sułkowie nabyć działki. Dochodzimy do tego, że w Sułkowie nieważne ile się ma pieniędzy, można działki nie kupić, więc w tym momencie uważamy, że działka nie jest naszą wymarzoną, na której chcielibyśmy budować szkołę. Natomiast są takie możliwości i będziemy dokładać wszelkich starań.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.